Hej, ja jestem Klaudia i zapraszam Was dzisiaj na reorganizację mojej biblioteczki. Znajduje się tutaj u mnie w mieszkaniu ponad sześćset książek, z tego co policzyłam do sześćset dwadzieścia, więc jest to ogromna ilość. Patrząc na to, że praktycznie żadna z tych książek nie jest przeczytana, może z pięćdziesiąt pozycji. Zostawmy to bez komentarza, ok? Nie wypowiadajmy się na ten temat. Postanowiłam nagrać taki film z bardzo prostego względu. Przywiozłam z mojego domu rodzinnego około trzydziestu nowych pozycji i w ostatnim miesiącu em, kupiłam pewnie z około trzydzieści książek. Dlatego trochę już nie mam miejsca na regale, na regałach. Dlatego postanowiłam, że użyję mojego wózka, którego kiedyś używałam jako stojak na książkę w domu rodzinnym, a następnie zaczął mi służyć jako stolik nocny. E, no to go zagospodarujemy znowu na książki i będzie ładnie sobie właśnie dopełniał tą moją biblioteczkę. Mam nadzieję, że jakoś to się uda. Mam już mniej więcej plan na to, co bym chciała tutaj zrobić. No i oby to wyszło i oby to się jakoś prezentowało, tak? E, oczywiście wszyscy mamy nadzieję, że to będzie jakoś wyglądać. Więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. A więc aktualnie tak mniej więcej wyglądają moje regały. Wiadomo, niektóre są w miarę okej ułożone i nawet nie najgorzej to wygląda. Gorzej, jeżeli przejdziemy tutaj i walają się tutaj moje właśnie książki na tym regale oraz książki, które ze sobą przywiozłam ostatnio do Krakowa, no i ostatnio kupione książki, ale tutaj nie będę Wam za dużo pokazywała, bo na pewno pojawi się z nimi film w przyszłości, więc no tak. Jeszcze tak, żeby objaśnić Wam szybko, jak mniej więcej chciałabym ułożyć te książki, no to zacznijmy od tego, że na tym wózku chciałabym dać moje wszystkie romanse, młodzieżówki, e, obyczajówki, no tego typu książki, każdy wie chyba o co chodzi. E, no i później zobaczymy, co będzie dalej. Mniej więcej jest jakiś tam... E, Mniej więcej jest jakiś pomysł, ponieważ ten mój jeden szeroki, jeden wąski regał chciałabym poświęcić na fantastykę i na science fiction, ponieważ jednak tych książek mam najwięcej, a ten regał tutaj, co jeszcze widzicie go chyba kawałek, no to tutaj położymy literaturę piękną, kryminały, literaturę dziecięcą i możliwe, że jeszcze komiksy, najprawdopodobniej jakoś tak to ułożymy. Teraz miejmy nadzieję, że na ten wózek się zmieści wszystko, co sobie planuję, bo wtedy zwolnią mi się dwie duże półki i dwie małe.
Zapraszam Was na drugi dzień bitwy z moimi książkami. Wczoraj nie udało mi się ułożyć zbyt dużo, ponieważ tutaj widzicie kawałek tylko literaturę piękną, którą tak właściwie głównie przekładałam z jednego miejsca na drugie, bo w miarę podobało mi się to ułożenie tych książek. Eee, no i tak. Naprawdę nie chce mi się za to już zabierać. Naprawdę tych książek jest ogrom i bolą mnie plecy od noszenia tych książek. Więc tak. Zabierzmy się dalej do roboty. No i zapraszam Was na zakończenie tego filmu. Zastanawiałam się, czy go wrzucać, czy będzie on ciekawy do oglądania, ale stwierdzam, że w sumie to nic nie stracę, a nie mam żadnego filmu aktualnie na zapas, więc go dzisiaj zobaczycie, ponieważ tak jak to nagrywam ten update, no to zaraz idę go montować i mam go dzisiaj wrzucić. Więc bez zbędnego tutaj jakiegoś owijania. Chwilę zajęło mi układanie tych książek, ponieważ w sumie razem trzy dni. Zupełnie nie miałam motywacji, kiedy ściągnęłam już te książki na ziemię, to naprawdę, żeby zabrać się za to, to było nie lada wyzwanie. Ale jestem w miarę zadowolona z efektów. Wiadomo, nie jest idealnie i mogłoby być fajniej, mogłoby lepiej to wyglądać. A w szczególności nie jestem zadowolona z tych dolnych półek i ogólnie z fantastyki, ponieważ literatura piękna bardzo mi się podoba, jak ją ułożyłam, e, naprawdę.
Bardzo mi się to podoba, na pewno mieliście jakieś przebitki i mogliście zobaczyć faktycznie, jak to wygląda, co ja tutaj wymyśliłam. No ale tak, to wszystko, co miałabym Wam do pokazania. Zamierzam nagrać kiedyś bookshelf tour, więc jeżeli bylibyście ciekawi, to dajcie znać mi w komentarzach, czy faktycznie nagrywać takiego typu film. E, aktualnie ja się z Wami żegnam i do następnego razu. Cześć!